Cześć! Dzisiaj otwieramy kolejny kalendarz adwentowy z Rossmanna, kupiony w niemieckiej drogerii. Jak widać zresztą po cenie dziewiętnaście euro dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Otwierałam już jeden marki własnej Rossmanna Isana w tym roku i on kosztował coś około piętnaście euro, a ten tylko pięć euro więcej, a wydaje mi się, że będzie dużo, dużo lepszy, ale to się okaże. Zobaczcie w ogóle, jak on pięknie wygląda. O, ma tutaj takie małe pudełeczka, jak już zdejmiemy sobie ten kartonik z zewnątrz. No i w każdym pudełeczku jest oczywiście niespodzianka, więc przechodzimy do otwierania. Obstawiam, że będą tutaj różne marki własne Rossmanna i jestem bardzo ciekawa, co tutaj znajdę. Jedynka jest tutaj. I mamy tutaj płatki pod oczy Isana z limitowanej edycji, przeznaczone do każdego typu skóry. Mają za zadanie odświeżać i działać przeciwko takim tym worom pod oczami, więc myślę, że na pewno się przydadzą. Będę wkładać z powrotem na miejsce te okienka, zobaczymy, może nam coś wyjdzie, jakiś obrazek, czasem tak się zdarza. W każdym razie teraz mamy dwójka, drugie okienko jest tutaj, a raczej nie okienko, tylko pudełeczko. Zauważyłam, że na tych kartonikach mamy takie różne złote myśli. Tutaj mamy Life is full of yummy moments, więc podejrzewam, że będzie tutaj coś do jedzenia. Zobaczymy. I tak jak przypuszczałam, mamy markę Enerbio, kandyzowany imbir in zweierlei Schokolade, czyli w jakichś dwóch rodzajach czekolady. I tutaj widzę, że będzie to czekolada biała i gorzka. Ciekawy produkt, nigdy nie jadłam kandyzowanego imbiru, więc podejrzewam, że może być naprawdę smacznie. Zobaczymy, co będzie dalej w tych naszych okienkach. Trzecie okienko przed nami. I co my tutaj mamy? Ok, już się domyślam. W środku znalazłam pięć takich saszetek, marka Alta Fama Heiße Zitrone Limette. I jest to napój taki w proszku, który bardzo mi się kojarzy właśnie z zimą i takim okresem przeziębieniowym w Niemczech. Jest to bardzo popularne, niekoniecznie tej marki, generalnie chyba większość marek produkujących tego typu rzeczy ma swoją wersję. Zazwyczaj jest to po prostu Heiße Zitrone, tutaj mamy właśnie z limonką. Jest to taki napój o smaku cytrynowym, który ma za zadanie rozgrzać nas. On ma różne witaminy, tutaj jest, jak widzę, witamina C i cynk. No i właśnie w Niemczech pije się to szczególnie w tym okresie przeziębieniowym, jesienią, zimą, tak prewencyjnie lub właśnie kiedy ktoś już jest przeziębiony. Nie ma to jakiegoś silnego składnika leku, tylko bardziej tak właśnie dla, dla rozgrzania i żeby tutaj tak troszeczkę uniknąć przeziębienia, ale w Niemczech bardzo popularny produkt. No i mamy tutaj pięć takich saszetek, więc z pewnością też taka miła rzecz w kalendarzu, na pewno kojarząca się z zimą.
Odkładam to tutaj. I teraz będzie okienko numer cztery. Jak na razie ten kalendarz bardzo mi się podoba. Już jest dużo lepszy niż ten z Isany. Tutaj mam coś takiego, powiedziałabym, ciężkiego. Zobaczymy, co będzie w środku. Jest jakaś podpowiedź. Na pudełeczku mamy napis Magic. Jest to coś cięższego, więc podejrzewam, że będzie to jakaś świeczka albo coś w słoiku. I już patrzymy, mamy świeczkę. Mała świeczka, nie mamy na niej żadnej naklejki, więc zajrzałam na ściągawkę, która była z tyłu tego kalendarza. I jest to marka Domol, waniliowa świeca i ona ma dwadzieścia pięć gram. Okienko piąte, trochę większe, więc zobaczymy, co tutaj się nam pojawi. Podoba mi się w ogóle system z tymi pudełkami. Tutaj też coś takiego raczej cięższego. Mo Self Love, więcej podpowiedzi nie mamy. Więc otwieramy, a w środku Isana kryształki do kąpieli. Czas na szóste okienko, czyli Mikołajki. Też dosyć takie duże to pudełeczko. Z przyzwyczajenia mówię okienko, chociaż tutaj nie mamy okienek, ale każdy wie, o co mi chodzi. Czuję coś mięciutkiego i mamy tutaj opaskę na głowę z takimi uszami misia. Przyda się na pewno podczas robienia makijażu, żeby właśnie włosy nie leciały na twarz. Siódemeczka. Peeling do rąk marki Isana i jest go tutaj trzydzieści mililitrów. Ósemka. Touch of Joy. Marka Rival de Loop i mamy tutaj pielęgnujący olejek do paznokci z olejem z pestek moreli. Dziewiąte pudełeczko. Maseczka do twarzy Isana i mamy tutaj mleko migdałowe, ekstrakt z mleka kokosowego i ekstrakt z migdałów. Dziesiątkę mamy na górze tym razem. I mamy tutaj coś takiego. Wysuwa się nam taki nożyk do brwi. Nie jestem pewna, jak to się profesjonalnie nazywa. Jeżeli mówię źle, a ktoś wie, jak powinnam to nazwać, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzu. Jedenastka. Na razie ten kalendarz jest naprawdę super. Ja jestem zadowolona. Jeżeli chodzi o jakąś podpowiedź, to mamy tutaj A Warm Welcome to Happiness. No ciekawe. Okej, i w środku mamy trzy herbatki.
Są to trzy torebki herbaty Winter Punch. Winter Punch to taki też bardzo popularny napój zimą w Niemczech. Z pewnością można go wypić na różnych jarmarkach świątecznych. Ten jest akurat e, o owocowo-słodkim smaku morelowo-migdałowym, więc zapowiada się naprawdę nieźle. Dwunaste pudełko. Don't be perfect, be perfectly happy. Zobaczymy, co tutaj będzie. I mamy coś, co pojawia się w większości kosmetycznych kalendarzy adwentowych, tyle że w wersji premium. Mamy pilnik, ale szklany, więc jestem bardzo zadowolona. Wolę zdecydowanie szklane pilniki niż te takie papierowe, więc super. Trzynastka. Mała, urocza, żółta puszka, a w niej, jak już pewnie się domyślacie po napisach, jest balsam do ust, konkretnie o zapachu waniliowym. Nie jest to typowy jakiś taki balsam w sztyfcie, bo jak widzicie, trzeba sobie nałożyć go palcem albo jakąś szpatułką czy patyczkiem, ale też ciekawy produkt. Czternaste pudełeczko. Serum do włosów Isana. Piętnaste okienko z napisem Now every day is a good hair day, więc obstawiam, że będzie coś też do włosów. I mamy tutaj gumkę, taką frotkę w kolorze beżowym. No i w sumie trafili z tym napisem, bo jeżeli włosy się nie układają, to można je zawinąć w jakiś kokon właśnie gumką i się nie przejmować, więc jak najbardziej wpasowali się idealnie z tą sentencją. Idziemy dalej, to było okienko piętnaste, więc teraz przed nami szesnaste. Gdzie ono jest? Hmm, tutaj. Cały czas mówię okienko, okienko, nie mogę się odzwyczaić, a powinnam mówić pudełko. I mamy tutaj markę Fußwohl. Kurczę, markę Fußwohl, przepraszam Was, ale czasem tak się przestawiam, jak tutaj otwieram te niemieckie kalendarze, troszeczkę bardziej na niemiecki. I jest to oczywiście maska do stóp migdałowa z olejkiem migdałowym i masłem shea. Siedemnaste pudełko. W nim rękawica peelingująca. Osiemnastka. Perełki do kąpieli Isana o słodkim zapachu z olejem makadamia. Dziewiętnastka. A w środku taka mała mleczna czekolada od marki Enerbio. Dwudziestka. W środku penseta, taka całkiem ładna, z połyskującymi drobinkami, ale ja już mam tyle tych penset, że wolałabym chyba coś innego, ale jest naprawdę całkiem ładna. Dwadzieścia jeden.
Krem do rąk Isana Mandelliebe, czyli taka miłość migdałowa, więc podejrzewam, że będzie to zapach migdałowy. trzydzieści mililitrów. dwadzieścia dwa. Delicious Time Out, więc pewnie coś do jedzenia. A tutaj niespodzianka, bo nie mamy nic do jedzenia, tylko coś do picia, a konkretniej chai latte z nutą cynamonowo-waniliową, dwie takie saszetki. I zostały nam tak naprawdę dwa ostatnie okienka, dwadzieścia trzy teraz przed nami i cały czas mówię te okienka zamiast pudełeczka, ale wiecie, przyzwyczajenie jest czasem silniejsze. Kalendarzowy klasyk, czyli lakier do paznokci, tutaj akurat w kolorze takim bordowym. Ostatnie okienko przede mną, mogę powiedzieć śmiało, ich bin gespannt i szkoda troszeczkę, że w zasadzie jest to ostatnie, bo dosyć ciekawy ten kalendarz, taki różnorodny, więc mi się podoba. A co mamy tutaj w ostatnim okienku? Opaska na oczy. Jak dla mnie trochę szkoda, że nie jest w jakiś świąteczny motyw, no ale może po prostu ma służyć przez cały rok, a nie tylko na święta. Takie było to nasze ostatnie okienko, a teraz podsumujemy sobie szybciutko cały kalendarz. Mi ten kalendarz bardzo przypadł do gustu, jest bardzo ładnie wykonany, podoba mi się forma tych pudełek. Zamiast okienek można go sobie postawić i zobaczcie, będzie też się pięknie prezentował na półce, jeżeli ktoś by chciał mieć go właśnie w takiej formie. Jeżeli chodzi o zawartość, to też jestem bardzo zadowolona. Oczywiście są okienka, które wymieniłabym na jakieś inne produkty, na przykład pensetę, bo mam już dużo penset, ale tak czy siak była całkiem ładna, więc przykładowo inna osoba, która tych penset nie ma tyle co ja, to z pewnością by się ucieszyła. No i generalnie duża różnorodność. Jest to inny kalendarz niż te wszystkie, które otwierałam do tej pory, bo nie jest ani typowo kosmetyczny, ani typowo jakiś jedzeniowy, tylko mamy tutaj taki właśnie miks produktów, co jest bardzo fajne, bo jest duża różnorodność, więc jak dla mnie kalendarz jest jak najbardziej wart zakupu. No i jest o wiele lepszy niż kalendarz Isany, a między tamtym kalendarzem a tym kalendarzem jest tylko pięć euro różnicy. Ten jest droższy, ale powiem Wam szczerze, że też jest lepszy. No i wolałabym dołożyć te pięć euro i kupić ten niż tamten Isany, ale to też wiadomo, zależy, czy chcecie mieć kalendarz typowo kosmetyczny, czy taki właśnie różnorodny jak ten. Ja jestem bardzo zadowolona. I jeżeli chodzi o ten kalendarz, to już tak naprawdę wszystko. Jeżeli macie ochotę, to napiszcie mi w komentarzu, co wy myślicie na jego temat, czy Wam się podobał, czy nie. Mi przypadł do gustu, ale jak wiadomo, ilu ludzi, tyle opinii. No i ja już się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia lub miłego wieczora, nie wiem kiedy mnie oglądacie. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo gorąco. No i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!